Hrzech biegł ile sił w nogach i przywalił Janulcowi. Kretyn ten odleciał na 10 metrów i przywalił w ścianę. Jedyne, co z niego pozostało, to nic. Hrzech był z siebie zadowolony. Po raz kolejny zabił Janulca, ale tym razem nie musiał brać na to kredytu. Matam wiedział, co będzie skutkować zabiciem takiego czegoś. Chciał natychmiast poinformować o tym Hrzecha. Krzyczał do niego, że to, co on zabił, było tylko haczykiem na to, by coś większego się odrodziło. Hrzech nie zdawał sobie z tego sprawy. Idiota cieszył się dalej. Nagle w oddali pojawiły się drzwi. Otworzyły się same z siebie. Łysy patałach myślał, że jest to wyjście. Gdy chciał podejść, to nagle pojawiła się obleśna, wielka ręka, która chwyciła się framugi. Następnie pojawiła się druga i zrobiła to samo. Matam domyślił się, że Blob nie był tym, co musieli wymordować. Wyłoniła się ogromna, chuda postać o wysokości co najmniej 15 metrów, wydając przy tym dziwne odgłosy, których Matam i szaman nie rozumieli. Matam domyślił się, że to coś chce się porozumieć. Jedynie rozumiał to Hrzech. Łysa pała stanęła przed wielkim wyzwaniem. Łysol musiał zamordować to coś. On jedynie chciał się wydostać, a to coś mu blokowało drogę. Hrzech postanowił odbić się od łysej bani, by przywalić z łysej bani z ogromną mocą. W przeciągu kilku sekund zrobił 40 salt. Stworzenie chciało go zaatakować. Wyciągnęło rękę, aby go chwycić, gdy ten znajdował się w powietrzu. Ręka jak i głowa Łysola zderzyły się, powodując przy tym ogromny wybuch.